Syndrom świtezianki dotyka głównie kobiet, którym trudno zdobyć się na zaufanie wobec mężczyzn. Sprawdź, czy nie zachowujesz się w ten sposób. Jak spotkać odpowiedniego mężczyznę i zbudować szczęśliwy związek? Nazywam się Zuza Górska-Kanabus i zapraszam Cię na podcast Od samotności do miłości, który jest częścią programu transformacyjnego Kierunek Małżeństwo. Syndrom świtezianki dotyka dziewczyn, którym trudno zaufać. E, zaufać mężczyźnie. Są zranione albo mają jakieś takie złe doświadczenia. Na początek, na czym, jakby, jaka była treść tej, czy fabuła tej ballady romantycznej Adama Mickiewicza, bo pewnie kiedyś ją czytałaś jako lekturę szkolną, ale możesz nie pamiętać. Więc mamy jezioro Świteź, przy którym w nocy spotyka się chłopak, który jest strzelcem z lokalnych borów, z tajemniczą dziewczyną. I oni każdej nocy się spotykają. Ta dziewczyna przychodzi, po czym znika, nie mówiąc nic o sobie, ani o swoim domu. Chłopak nic o niej nie wie, ona jest taka tajemnicza. Chłopak angażuje się i pragnie się czegoś o niej dowiedzieć, chce, żeby z niej została z nim na zawsze, proponuje jej życie w swojej chacie, a dziewczyna jest niezdecydowana. Mówi, no może byłoby fajnie, ale tata mnie ostrzegał, że mężczyźni są niestali w uczuciach. I chłopak tak pragnie, żeby ona z nim została, że przysięga na wszystko, tam moce piekielne i, i wszystkie inne, że dochowa jej wierności. I on liczy na to, że ta przysięga spowoduje, że ona z nim zostanie na zawsze, ale ona znika, jak co noc. I gdy on wraca drogą wzdłuż jeziora, pojawia się inna zjawa, taka piękna, wodna dziewczyna, która zaczyna go kusić, namawiać do niewierności, mówiąc, że tamta dziewczyna na pewno wyśmiewa się z niego i nie ma zamiaru traktować go poważnie. Zaczyna mu tutaj snuć wizję, jak to razem mogą spędzić życie. I początkowo strzelec się opiera. I mówi, nie, na tamtym mi zależy, tam się opiera, a tamta go kusi jeszcze bardziej. Ta wodna zjawa obnaża piersi, zachęca do podejścia do tafli wody, obiecuje cudowne życie w falach jeziora. I choć on usiłuje na nią nie patrzeć, czyli stara się dochować tej wierności, to w końcu jego wola mięknie. No i oczywiście leci na ten środek jeziora, łamiąc złożoną przysięgę. Wtedy oczywiście się okazuje, że ta piękna wodna mm, dziewczyna okazuje się tą dziewczyną z lasu, czyli tamta go wystawiła na próbę i jest urażona tym, że on złamał przysięgę, no i on um, Ginie pod wodą, a jego dusza ma cierpieć wieczne katusze za złamanie przysięgi. No i to jest taki trochę mm, mechanizm, poetycko opisany mechanizm, który czasami um, kobiety stosują. Być może ty też nieświadomie pomyśl o tym, że tak bardzo boisz się zaufać, że swoim zachowaniem prowokujesz mężczyznę do takich zachowań, które potwierdzą, że nie mogłaś mu ufać. Robić mu huśtawkę emocjonalną, wymagania i nieważne, co on zrobi, jak bardzo będzie się starał, to ty będziesz jeszcze bardziej, jeszcze bardziej, żeby w końcu wyszło, że ty masz rację. Tak jak ta, um, ta dziewczyna, ta świtezianka, ona pierw przecież ten chłopak mówił nie, opierał się, a ona coraz bardziej, coraz bardziej wymyślne sztuczki stosowała, żeby jednak go omamić. I tak samo możesz niestety, kochana, robić ty, że będziesz się zachować w taki sposób, żeby odstraszyć mężczyznę i on, a on będzie wytrwale się starał, starał, aż w końcu nie wytrzyma, pęknie. I czasami tacy mężczyźni po prostu znikają, bo już <laughs> nie są w stanie dalej dźwigać albo się z tobą skonfrontować i ci powiedzieć, że nie wiem, boi się albo nie jest w stanie sobie poradzić z twoim zachowaniem. Często też mężczyźni nie potrafią o takich rzeczach mówić, no bo ich nikt tego nie uczy, nas nie uczy kobiet, a my jesteśmy niby bardziej relacyjne i bardziej wygadane, a ich nie uczą tego, nawet od nich się wymaga ukrywania emocji, więc co on ma ci powiedzieć, tylko ucieknie. Tylko jak masz taki mechanizm, to możesz niszczyć każdą relację, w której jesteś, nawet z takim mężczyzną, z którym mogłoby wyjść. No i to jest taki obszar do pracy, kochana. Dziękuję za wysłuchanie. Jeżeli odcinek Ci się podobał, to kliknij łapkę w górę, zostaw subskrypcję i udostępnij ten materiał, gdzie się da, aby czynić ten świat mniej samotnym miejscem. Zapraszam Cię też do wsparcia rozwoju tego kanału na PATRONITE. W opisie odcinka znajdziesz informację, jak możesz to zrobić. Do usłyszenia. Cześć!